Witam, cześć, elo, poł, co tam, jak tam? Toksyczny trener, mroczna historia, który... Uuuu, dramy. Ona chudła.
Który nagrałam.
A, trener personalny, dobra, okej.
Pewnie część z Was pamięta mój film, który nagrałam w 2015 roku, gdzie mówię o swojej wielkiej przemianie, o tym, że zaczęłam trenować, zmieniłam nastawienie, zmieniłam swój mindset i zmieniłam sposób, w jaki jem, że to wszystko wywróciło się do góry nogami.
Nie.
To była prawda, ale niedługo
Nie, nie będziemy całego 30 minut oglądać, bez przesady też.
załamało się moje życie i jakby przyszedł bardzo mroczny czas. I dzisiaj Wam o nim opowiem. Na początku 2015 roku ja byłam załamana sobą. Byłam totalnie sobą załamana. Moje ciało przestało funkcjonować po raz pierwszy w życiu.
Ej, to jest wciąż wolne.
Po raz pierwszy w życiu ja jako osoba dwudziestoparoletnia nie byłam w stanie wykonywać prostych czynności, bo tak szybko się męczyłam. Moje ciało przestało być sprawne, przestałam czuć, że ja mogę jakkolwiek nim władać, że to jest moje narzędzie jakiekolwiek.
Mateusz, a ty kiedy się weźmiesz za siebie, co?
Oczywiście miałam wtedy bardzo dużą nadwagę, a dostawałam mnóstwo komentarzy na YouTubie, bo wtedy prowadziłam YouTube, że jestem gruba, zaniedbana i tak dalej, ale to w ogóle działało na mnie <laughs> mega demotywująco. I nigdy dla mnie nie było najważniejsze to, jak wyglądam, tylko to, że po prostu nie mogę funkcjonować, nie mogę mówić, żebym nie miała zadyszki. I absolutnie nikogo nie obchodziło, czy ja się czuję dobrze, dlaczego tak jest. No po prostu zwykle nikt nie pyta dlaczego i jak się ktoś czuje. Gruby to jest po prostu zaniedbany, a to nie do końca tak jest, bo każdy ma inną swoją historię. No ale dobra. Miałam też wtedy problemy duże z kręgosłupem. Kręgosłup był czymś, co uprzykrzało mi bardzo moje życie, a jako że jedna z moich koleżanek mówiła, że chodzi na fajne zajęcia z kręgosłupa na siłownię i żebyśmy poszły razem, no to nie trzeba było mi dwa razy powtarzać. Okej, stwierdziłam, super, fizjoterapeuta to prowadzi, poszłam na pierwsze zajęcia, koleś się okazał mega kompetentny, te zajęcia od razu czułam, że poprawiają moją sprawność, plecy mnie
Na fajne zajęcia z kręgosłupa chodzi. <laughs> Jebany rap god bez kitu.
dużo mniej bolały. No i jako że zaczęłam już chodzić, no to jakby już miałam karnet kupiłam na siłownię, bo te zajęcia były takie, że trzeba było kupić karnet, ale on miał spoko cenę, więc dobra, nawet na same te zajęcia się opłacało, bo były tak dobre.
Ona teraz ma gestykulację jak oki w teledyskach.
I stwierdziłam potem, że no dobra, jak już chodzę na siłownię, to może pójdę na rowerek.
Daj priv.
Wiedziałam tak intuicyjnie, że rowerek dla osoby, która ma dużą nadwagę, będzie w porządku, bo nie będę obciążała swoich stawów, a troszkę bardziej się poruszam. No i któregoś dnia, jak tak sobie razem z koleżankami pedałowałyśmy, to podszedł do nas jeden z trenerów personalnych
Nie, za to nie ma bana na Twitchu, prawda? Słyszałem, że nawet bez kontekstu, jeżeli powiesz P-word na Twitchu, możesz dostać bana. I jeżeli...
na tej siłowni i nas oczarował. To, co on mówił, w jaki sposób mówił, to, co nam obiecał, jak widział nasze wspólne treningi, nasze wspólne przemiany, to nas oczarowało natychmiastowo po prostu. Zaczęłam z nim gadać, on dokładnie powiedział, jak możemy to zaplanować, że on mi pomoże z tym wszystkim, co jest moim problemem, że to wszystko, że on od tego jest. On przedstawiał siebie i
O, dobra, wchodzimy w temat, dobra, można spowolnić.
to było wtedy na maksa czuć jako osobę, która jest po prostu największym, najlepszym ratunkiem w całej mojej sytuacji. Razem zaplanujemy pójście do przodu,
Jeśli dostaniesz jutro maila, to wiesz dlaczego? Nie, Twitch to ziomek, Twitch to ziomek, Twitch to ziomki, na pewno nic się nie stanie. Prawda, Twitch?
mój rozwój.
Ziomki to są dobre.
Zresztą ja byłam wtedy w mega rozsypce psychicznej, właśnie z powodu tego mojego niefunkcjonującego ciała, więc mimo że typ mówił dokładnie to, co powinien, żeby tylko
Twitch. <laughs> Ustaw kategorię F1, szybko. <laughs> Nie, spokojnie.
żeby taka osoba jak ja rzuciła po prostu się na niego i tak, tak, pomóż mi, robimy to, to ja po prostu <laughs> byłam w stanie uwierzyć każdemu. Po prostu każdemu, kto wyciągnął do mnie rękę. Trener był od samego początku bardzo wymagający I mi to się bardzo podobało, bo ja wiedziałam, że zmiana, którą robię w życiu z mojego mega mało aktywnego trybu życia
Półtorej, dobra, przyspieszymy trochę, okej.
do właśnie aktywnego, który usprawni moje ciało, będzie czymś trudnym. Że zmiana moich nawyków żywieniowych też będzie trudna. Zrozumiałam, że to wymaga zmiany mojego mindsetu i to, że był wymagający, było dla mnie takim super challenge'em. Było dla mnie wyznacznikiem, było dla mnie powodem, dla którego
Ale wiecie co, ja winię YouTube'a za to, że tak długie filmy się pojawiają i że one sobie dobrze radzą na platformie. Bo YouTube strasznie faworyzuje watch time, nawet jeżeli wasz film jest nudny, ale jest długi i macie jakąś stałą widownię, i tak będziecie mieli o wiele lepszy watch time na tym filmie, pomimo tego, że ludzie będą oglądać mniej z całego filmu. Bo ci stali widzowie i tak będą go oglądać w większej części albo w całości. Więc i tak statystyka zostanie wybita do góry. W sensie nie mówię, że tutaj ona zrobiła coś źle, nie? To jest w miarę poważny temat, rozumiem, okej, nie chciała tego ciąć, spoko, nie chciała pisać scenariusza, git. Tylko kwestia jest taka, że bardziej mam żal do YouTube'a o to, że tak no dobra, oni na tym robią pieniądze, nie? To jest bardziej opłacalne. Więcej ludzie na ich platformie zostają. Na dłużej w sensie. Ale <clears throat> no nie powinno tak być według mnie.
ja mu nawet bardziej ufałam i było powodem, dla którego ja po prostu myślałam i uważałam, że po prostu on wie, co robi, on potrafi to dobrze zaplanować, więc jeśli ja się temu wszystkiemu, temu całemu rygorowi podporządkuję, to po prostu będzie tylko to z korzyścią na mnie. Super, że mam taką osobę, która tak mnie ciśnie. Tak myślałam wtedy, że w pozytywny sposób. To była idealnie wystudiowana manipulacja na każdym poziomie życia i teraz wam dokładnie opowiem to i jak, na czym to dokładnie polegało, bo on nagradzał jakby swoim słowem, swoją pochwałą, ale tylko tak troszkę.
Uuu, dobra. We're getting to the meat of it.
Zawsze było jakieś ale. Zawsze było dobrze, ale można było lepiej. Zawsze było coś,
Czekaj, czy to nie jest rola trenera personalnego?
co mogłam poprawić, wynik, który mogę zrobić lepszy za tydzień czy za miesiąc. Zawsze był ten niedosyt. Motywując to tym, że po prostu wymaga ode mnie więcej, że ja tak dobrze się spisuję, więc potrafię więcej, więc to jest dla mnie na pewno za mało. Nie stwarzało to u mnie w głowie takiego poczucia zadowolenia, tylko takiego ciągłego niedosytu i to nie zawsze było podsycone właśnie pozytywnie. Mimo tego ogromnego rygoru, w głowie ja miałam cały czas ten cel, czyli moje nowe, sprawne ciało pełne energii. To jest dokładnie to, co on mówił, że będę miała, że rozruszam się, że będę mega sprawna, będzie sprawiał, że po prostu
No to przecież dąży do tego. To, czekaj, bo ja zgubiłem się... Pogubiłem się trochę w tym temacie. Znaczy, dobra, zaraz pewnie wyjaśnię, o co chodzi, ale chyba jeszcze nie mam na tyle kontekstu, żeby zrozumieć sytuację.
ja będę miała bardzo dużo energii na co dzień, a to było coś, czego właśnie na maksa potrzebowałam, bo to jest to, czego nie miałam, a co wydawało mi się właśnie wtedy tak najbardziej cenne. Jakby prawidłowo, jak najbardziej, no, tylko że no, sposób, prawda? Kolejna rzecz to to, że ćwiczenia, które robiliśmy, były kompletnie niedostosowane do mnie, do mojej ówczesnej wagi ciała, bo robiliśmy na przykład bardzo dużo wskoków, podskoków, skakania, co dla osoby, która ma bardzo dużo nadwagę, jest mega niewskazane, bo bardzo łatwo prowadzi do kontuzji.
Mówiłem! Salta, jak nic.
Do dzisiaj mam na ciele blizny po tym wszystkim, co robiliśmy, bo musiałam jak najwięcej powtórzeń, jak najbardziej hardkorowo, jak najtrudniejsze, jak najwyżej po prostu, wyżej od wszystkich po prostu. To był typ, który był mistrzem niesłuchania czyichkolwiek potrzeb. Ja
Wiecie, jaki mam problem z takimi filmami? Kurwa, Mam włosa, sorry. <laughs> Na języku. Niekomfortowa sytuacja, sorry. Problem z takimi filmami mam taki, że spoko. Uważasz, że trener zrobił coś turbo chujowego i że tak jakby puszował cię zbyt bardzo i że masz blizny na ciele. Być może tak jest, ja nie mam kontekstu całego. Mi się wydaje, że rzeczywiście coś było nie tak z tym trenerem, tylko że albo jeszcze nie dowiedzieliśmy się, ponieważ jeszcze nie oglądaliśmy całego filmu, była kurwa 30 minut. Plus ona też się tak wysławia, ona nie ma, widać, że leci bez scenariusza, nie? Więc też nie składa tego właśnie najlepiej. Ale problem jest taki, że po pierwsze, wiecie, łatwo jest oczerniać kogoś bez znania całej sytuacji, gdy druga osoba nie może się bronić.
Wmawiał mi cały czas, że tylko kiedy będę jadła mięso prawdziwego kurczaka, to tylko wtedy będę miała pełną sprawność, siłę i tak dalej.
Żadne kanapeczki!
To jest kompletną, kompletną bzdurą. On po prostu nie wiedział, że da się inaczej, to był tylko jego sposób i wmawiał to wszystkim podopiecznym, że właśnie tak jest. Zrażał do innych bardzo dobrych potraw, takich jak do owoców, co wydawało mi się już wtedy takie bardzo podejrzane i no
Ej, do tej pory, ej, nie wiem, czy ten film do końca tak będzie, jeżeli tak, to trochę śmiesznie, ale do tej pory jeszcze nie dostaliśmy żadnej informacji, która by jednoznacznie przedstawiła nam tak jakby trenera w negatywnym świetle. Do tej pory jestem w stanie powiedzieć, okej, to jest trener, to jest jego robota i wykonał robotę tak, jak powinien wykonać swoją robotę. Być może trochę nonszalancko podszedł do jej tematu, może nie wyjaśnił jej wszystkiego, być może ją rzeczywiście spuszował trochę zbyt agresywnie na początku, nie wiem, ale no do tej pory nie wydaje mi się z tego, co ona mówi, żeby cokolwiek źle zrobił. Może nie, może tylko ja.
intuicyjnie czułam, że to jest coś nie tak. Ważenie się raz w tygodniu było wyrocznią. Waga i te cyferki mówiły wszystko. To znaczy
No trochę tak. Trochę tak działa odchudzanie, kurde. No Tivolt jest świetnym tego przykładem. Tivolt też się odchudzał i też musiał się ważyć, żeby kontrolować to, czy robi progres, czy regres, bo wtedy może kontrolować swoją dietę, ćwiczenia, czy powinien coś zmienić, czy kontynuować to, co robi, bo rzeczywiście widać efekty.
utwierdził mnie w tym przekonaniu. Te kilka miesięcy było pierwszym,
O nie, <laughs> cyferki na wadze, ona chyba rzymskimi chciała. A, nie ma.
jedynym okresem w moim życiu, kiedy ja takie cyfry traktowałam jako jakikolwiek wyznacznik.
Cyber.
Wcześniej tego nie miałam i kiedy skończyłam z nim, to też jakby to łatwo wrócić mi było do mindsetu, który miałam wcześniej przez większość mojego życia i cieszę się, że to nie wywarło na mnie mocnego piętna.
Arabskimi, tak.
Posiadanie, budowanie swojej wartości na tym, ile ważymy i jaki jest skład naszego ciała, bo nam maszyna tak mówi, nie jest dobre. Nie jest dobre i bardzo, bardzo
Szczerze powiedziawszy, wchodziłem w ten film z mindsetem, że ona będzie miała w 100% rację i że tak jakby ten trener sobie coś dziwnego odpierdoli. Ale aktualnie to ona mi się wydaje tak trochę stuchedziła w całej historii. Po co taki film powstał? Do tej pory nie rozumiem.
podminowuje poczucie własnej wartości. Kazał robić ćwiczenia, których szczególnie nie lubiłam, bo mówił, że wtedy po prostu
W sensie fakt, że jeżeli ciebie dołują zbyt duże cyfry na wyświetlające się na wadze, to już jest twój problem. Nie problem wagi. W sensie okej, nie uzależniaj tak jakby swojego samopoczucia od tego, jak dużo ważysz, jak dużo ci się wyświetla na wadze, ale używaj wagi, ponieważ to jest przydatne do kontrolowania kurwa swojego progresu. No ej.
przekraczam kolejne bariery psychiczne. A potem się nauczyłam, że jest zupełnie odwrotnie, że to właśnie ruch, który się kocha,
Ten film powstał dla pieniędzy. Jeżeli ten film powstał dla pieniędzy, to na pewno powstał dla pieniędzy. Każdy, znaczy, I to nie jest problem. To nie jest problem, że taki film powstał dla pieniędzy, bo ona nie mówi publicznie, kim jest ten trener. Więc to jest okej, ona opowiada o jakiejś tam smutnej sytuacji ze swojego życia, ona może to monetyzować, okej, spoko, to już jest her thing. Ale na przykład problem mam, bo ja też się wypowiadałem wcześniej na streamach na ten temat, jak oglądaliśmy na przykład dramę Queen of the Black kontra Chooks. Ona mówiła, każdy wiedział, kim jest druga osoba i ta druga osoba to również była osoba publiczna. I kiedy ona wtedy monetyzuje taki film, gdzie mówi, ten gość jest chujowy, jeszcze mówi to w ogóle w najgłupszy możliwy sposób, wtedy to jest złe. Jeżeli ona monetyzuje jakąś sytuację ze swojego życia, okej, luz.
Właśnie wtedy on działa na nas dobrze fizycznie i psychicznie, bo mamy super satysfakcję właśnie z wykonywania tych danych ruchów. I nie miałam powodów, żeby mu nie ufać. On miał takie podejście bardzo ambitne i tą ambicją
Aktualnie cały czas nie masz powodów, żeby mu nie ufać.
cały czas dla mnie grał, a przez to, że ja jestem osobą ambitną, to ja łatwo po prostu to od razu chwytałam. No i przecież jeszcze nie wydarzyło się nic aż takiego alarmującego, żebym ja miała w ogóle mu nie ufać w jego metody. To on był trenerem wyszkolonym w tym wszystkim.
O. Reklama.
Cały proces zmiany tych nawyków, zmiany proporcji w ciele, on nie przebiegał u mnie tak standardowo, jak powinien. I ja się nie czułam aż tak dobrze, tak szybko, jak on zakładał to na samym początku. Bo ja to bardzo dobrze zapamiętałam. Ja bardzo chciałam przywrócić swojemu ciału energii, a ta energia wracała, ale bardzo wolno. I z jednej strony rzeczy w moim życiu zmieniły się na bardzo duży plus, ale to nie przebiegało dokładnie w takim tempie. I ja zawsze byłam tym żywo zainteresowana, no bo przecież przekształciłam większość swojego życia właśnie pod tą zmianę, bo ona wymagała ode mnie zaangażowania, to jest naturalne. I kiedy pytałam się go, może zrobię wyniki badań krwi, skonsultuję to z endokrynologiem lub dietetykiem i tak dalej, to mówił, że absolutnie nie, że przecież on posiada całą wiedzę i po co ja mam wydawać pieniądze na innych ludzi, przecież jemu wystarczająco dużo płacę, no bo przecież to nie
Aktualnie ona mu mówi, jak ma wykonywać jego robotę, będąc nie do końca doedukowaną w temacie. Takie wrażenie w tym momencie odnoszę.
była darmowa usługa.
Cały czas nie uważam, w sensie, może nie dała mi cały czas kontekstów, chcę w to szczerze wierzyć, ale ze wszystkich informacji, które przedstawiła w 1/3 filmu, cały czas trener nie zrobił nic złego.
Każdy z tych treningów był w pełni płatny i to czasami nawet podwójnie. Nauczył mnie bardzo zero-jedynkowego, niezdrowego podejścia do jedzenia, czyli mamy zdrowe jedzenie, które jemy na co dzień, dla niego się poświęcamy, po to, żeby raz na jakiś czas zjeść mega wielkiego cheat meala, czyli naszą wielką nagrodę, to co naprawdę chcemy zjeść, no i jak są święta, to wtedy się nie liczy. Co jest tak strasznie złe.
Okej.
Ja cały czułam podświadomie, że to jest taki bullshit, że tak nie powinno być. I potem już po jakimś czasie sama łamałam te jego zasady, które ja uważałam intuicyjnie, że nie są okej. Czyli jak chciałam zjeść coś, co było na przykład bardzo przetworzone, to jadłam to, ale rzadko i w niewielkiej ilości. I to jest zawsze spoko. I nie ma takiego jedzenia, które jest zawsze złe, jedzenie, które jest zawsze dobre, tylko chodzi o proporcje, indywidualne podejście i o wasze preferencje, bo każdy powinien być w takim systemie żywienia, który mu smakuje i z którym czuje się dobrze. I dla każdego to będzie troszeczkę co innego, no. To nie jest tak, że z typem spotykałam się kilka razy w tygodniu na treningach i nara. On robił wszystko, żeby zbliżyć się też do mnie jak najbardziej osobiście. To wszystko było idealnie zaplanowane, bo on doskonale słuchał, co ja czy inne jego podopieczne lubią, czego nie lubią.
To jest trener. Spędzacie razem dużo czasu, on musi cię znać jako osobę. <laughs> Musicie poznać twoje nawyki, nie tylko żywieniowe. Poza tym jesteście ludźmi. Ludzie się poznają z czasem, tak działają relacje międzyludzkie. Dłużej. Ona jest chyba jedną z większych polskich influencerek. Być może o to chodzi. Jak on śmiał się zbliżać, próbować zbliżyć do mnie.
Ją
I naprawdę takie wrażenie odnoszę, w sensie nie chcę na nią, ona wydaje się być spoko osobą, ja do niej nic nie mam prywatnie, w sensie nie mam chyba nawet żadnego wspólnego znajomego z nią. Ale do tej pory, no kurde, ciężko mi ją bronić w tym temacie.
Dokładnie jakby to wszystko było zaplanowaną strategią dla każdej osoby, więc każdej osobie mówił dokładnie to, co dana osoba chciała słyszeć, bo to był po prostu jego cel. Jedna wielka manipulacja. Po co?
Manipulacja, albo może po prostu starał się nie mówić ci, że jesteś gruba i że powinnaś schudnąć, z racji, że próbował być chociaż miły. Ej, naprawdę, dlaczego ten film powstał? Nie sądziłem, że ten film będzie wyglądał w taki sposób.
Dlatego, że na przykład on był dość świeżą osobą we Wrocławiu, a ja nie dość, że tam studiowałam, też miałam swój kanał na YouTubie, byłam popularna, no to on chciał, żeby to mu podbiło, nie wiem, po prostu jego fame siłowniowy i oczywiście dzięki temu miał jakby no,
Ej, to jest ego, to jest takie wyjebane ego, takie mocno. Jak on śmiał się do mnie zbliżyć? Pewnie chciał zdobyć fame na swoją siłownię.
wszystko ode mnie, co ja mogłam tylko mu dać. Tak jak każdemu mojemu znajomemu czy znajomej, prawda? Jeśli coś potrzeba, ja zawsze pomogę, albo znam kogoś, kto pomoże. Ja znałam ludzi, no, przeróżnych. Zawsze, kiedy miał ze mną zajęcia, idealnie tak zawsze ustawiał, żebyśmy startowali albo kończyli właśnie o takiej godzinie, żeby móc go zawieźć. Nawet się przeprowadził koło mnie, żeby móc właśnie mieć aż tak wygodnie.
Aktualnie nie dostałem żadnego potężnego argumentu, który by potwierdził jej słowa, że tak, to był toksyczny trener.
Jak podwójny trening, a potem się okazało, że nikt tak nie robi i że to jest nie fair i że żaden z trenerów na tej siłowni w ogóle nie stosuje takiego systemu. A nikt tego za bardzo nie nadzorował, tego zliczania godzin, on po prostu sam je wykreślał i one tak po prostu szybko schodziły. Oczywiście mówił, że żaden trening nie ma za bardzo sensu, jeśli jego nie ma, no bo przecież chciałabym prawidłowo wykonywać te ćwiczenia, bo inaczej mogłabym sobie zrobić krzywdę. No i to brzmiało totalnie logicznie. No to nie jest tylko tak, że oszukiwał na tych treningach, jeśli chodzi o kasę, ale też regularnie pożyczał po prostu
To? Zobacz komentarze pod filmem. W sensie jest mega pozytywny tak jakby odbiór tego. Ale pięknie dobierasz tła do swojego wyglądu. Myślałeś, żeby pójść z tym na policję? Facet cię okradł na grubą kasę.
pieniądze. Sumując te wszystkie źle naliczone treningi i pożyczki, nie wiedziałam, że bezzwrotne ode mnie osobiste, to
A to jest chujowe, jeżeli pożyczył hajs, no to wiadomo, to już, to rozumiem.
w sumie wychodzi pięciocyfrowa kwota. Bez jakby nie licząc przecinków, nie? Jakby mówimy o pełnych złotóweczkach. Kolejna rzecz, uwielbiał upokarzać mnie przy ludziach, ale tu, kiedy mu powiedziałam nie albo stop, za każdym razem testował tą granicę, kiedy ja go zatrzymam, kiedy mu powiem nie, nie, nie robimy tak, nie robimy tego ćwiczenia. Na przykład lubił, kiedy jakby zachowywał się często bardzo głośno, tak żeby wszyscy widzieli. I dla mnie to było ekstremalnie upokarzające po prostu.
Znaczy, trenerzy tacy są ogólnie. Z reguły, wiecie, trener mimo wszystko jest osobą, która powinna mieć autorytet duży u swoich podopiecznych. Nie może tak jakby, wiecie, trener być zbyt przysłowiowo pizdowaty. Płacisz trenerowi za to, żeby cię przycisnął. Nie, dawaj, stary, dajesz radę, kurwa, lecisz tą kolejną pompkę, napierdalaj. To jest rola trenera.
Nawet teraz o tym myślę, to po prostu aż mnie wykrzywia. Testował za każdym razem, jak daleko może sięgnąć danego dnia po prostu, bo robił to w kółko, jakby upominany, to przestawał, ale potem za kilka dni znowu coś robił, znowu jakieś dziwne ćwiczenie i wszyscy musieli na to patrzeć. No i dobra, zapytacie się, no tak, ale byli jacyś inni ludzie, czy ktoś to widział, czy Ewa nikt ci nie powiedział, czy ty Ewa też nie pomyślałaś o tym? No i
Nie wykluczam, że tak było. Być może rzeczywiście kazał jej w jakichś dziwnych pozycjach zbyt długo robić dziwne ćwiczenia. Okej, nie wypowiadam się na ten temat, okej?
byli, to była wielka siłownia, ogromna. I ci wszyscy ludzie, którzy tam regularnie chodzili, widzieli to wszystko. Widzieli, że ćwiczenia, które wykonujemy i sposób, w jaki on prowadzi mnie i inne swoje podopieczne, jest totalnie niepoprawny i niezdrowy.
Tylko że wiecie, jaki jest problem z tego w tym momencie. To jest dość poważne oskarżenie, bez żadnego dowodu, bo ja też mogę powiedzieć, że okej, jak ostatnio byłem w sklepie, to kasjer przeszedł i mnie macał tam, gdzie nie powinien.
I nikt nie zareagował. Wszyscy zaczęli mówić, kiedy ta bańka pękła. Wtedy wszyscy wiedzieli lepiej. Ale wcześniej nikt nie dał nawet malutkiego okruszka tego, żebym ja się zastanowiła szybciej, że coś jest nie tak. Ja powoli intuicyjnie czułam, że jest coś nie tak, ale z drugiej strony widziałam większą pewność i lepsze funkcjonowanie swojego ciała, więc to był dla mnie cały czas dysonans, bo w sumie szłam w
Są dwie opcje. Albo ona naprawdę bardzo niefortunnie dla siebie opowiada tą historię, albo ma coś nie tak ze swoim ego.
swoją dobrą stronę. Przez to, że gdzieś tam mi ta lampeczka mrugała, to zaczęłam się dokształcać. Po prostu nie tak bardziej w temacie ćwiczeń, bo bardziej mi ta lampka zapalała się w temacie jedzenia. Zmieniałam te jego restrykcje dietetyczne na swoje po prostu metody.
Zaczęła mu mówić, jak ma wykonywać swoją robotę.
Na to, co mi bardziej pasowało i też to, co ja bardziej czułam, że jest prawidłowe, no, że jest moje. Najgorszym złem tutaj w tym wszystkim jest to, żeby uczyć mnie, w ogóle ludzi, podziału jedzenia na dobre i złe, na takie zero-jedynkowe kategoryzowanie i na robienie z jedzenia kary i nagrody.
Trochę tak.
Bo ja to już wcześniej miałam już ten mechanizm, miałam to już wszystko zaszczepione w ogóle, jak jedzenie może być wspaniałą nagrodą. Miałam to od czasów dzieciaka.
W sensie to jest prosty zabieg psychologiczny, żeby pomóc ci schudnąć. To nie jest nic złego. Tak, na przykład uczycie psa dawać łapę, nie? To dajecie mu kostkę, że o, zajebiście, daj łapę. Jeżeli wykonasz dużo ćwiczeń, to żeby pozytywnie ci się to wszystko kojarzyło, że okej, zapierdalasz, to możesz tak jakby sobie to jakoś odbić i zrobić sobie coś przyjemnego dla siebie. Wyciągać tak jakby pozytywnie kojarzyć się jedzenie, no to okej, zjedz sobie tutaj, bo zrobiłeś ileś tam pompek, powiedzmy. To jest prosty zabieg psychologiczny, który się stosuje bardzo często przy diecie.
Zrobiłam z nim konfrontację. Palił głupa, mówił, że wszystko jest nieprawdą, mówił, że odda pieniądze i że potrzebował ich, bo po prostu expensive life, po prostu. Potrzebował mieć pieniądze, bo chciał mieć pieniądze. Zrobił to po prostu dla kasy. Nie oddał tych pieniędzy nigdy. Też muszę to wspomnieć.
To jest chujowe, okej, jeżeli ktoś pożycza ci pieniądze i nie oddaje ci tych pieniędzy, to jest zjebane.
Jednego dziecka.
Czaję. Okej, zgadzam się.
O, w tym samym momencie też oczywiście wyleciał z pracy. To wszystko, ta kulminacja rozgrywała się tak naprawdę na przestrzeni kilku dni. On wyprowadził się od razu do innego miasta, bo wiedział, że ma wszystkie, rozumiecie, jakby całą pracę, wszystkie kontakty w pracy i wszystkie kontakty osobiste, to wszystko było kłamstwem, więc wszystko zostało
I dlatego się wyprowadził. Gdzie mieszka redlipstickmonster?
Ja jeszcze raz powtórzę, ja nie chcę ich hejtować. Ja wszedłem w ten film z przekonaniem, że się z nią zgodzę i że tak jakby dostaniemy historię o jakimś naprawdę złym trenerze, facecie, który kurwa powinien zgnić. A tu plot twist.
Wzburzony, typ wyprowadził się do innego miasta w Polsce i zgadnijcie, co robi teraz. Nadal trenuje innych ludzi. Ja się nie poddałam. Wiedziałam, że robię to dla siebie, a nie dla jakiegoś typa. Chwilowo się załamałam, to prawda, to jest naturalne, ale ja się nie poddałam. Ćwiczyłam z kimś innym, jadłam bardziej po swojemu, czyli lepiej, ale zbliżało się prywatnie dla mnie coś tak naprawdę jeszcze trudniej.
Czyli gość wprowadził cię w świat treningów, w świat diety, wytłumaczył ci co i jak. Kiedy się dowiedziałaś mniej więcej, jak to działa, zaczęłaś się uczyć szczegółów i wtedy postanowiłaś go zbutować. Teraz ja przyjmuję pałeczkę i sama siebie ćwiczę, a ciebie jeszcze zbrukam w internecie. Tak mi się wydaje, w sensie, jeżeli pytacie o moje zdanie, na to mi wygląda tutaj cała ta sytuacja. Daniel z przyszłości z tej strony, chciałbym bardzo przeprosić za wiele rzeczy, których nie zrozumiałem w środku filmu, zbyt dużo go zatrzymywałem, jest to w 100% moja wina. Nie mam nic przeciwko autorce filmu, wydaje się być mega sympatyczną osobą. Fakt, że nie zrozumiałem wielu wątków, to tylko i wyłącznie moja wina. Śmiejcie się w komentarzach ze mnie ile chcecie, macie wolną rękę. Trener odpowiedział?
Szkoła
<laughs> To masz z drugiej perspektywy filmiku.
podstawowa numer 7. Proszę patrzeć, oto hardkorowy Wojtek, który skacze z dachu wali Sojciaka. Proszę patrzeć.
<laughs>
Dawaj, 3, 2, 1.
To dobra odpowiedź trenera.
Ale jebnął ziemię.
<laughs> Kurwa.
Oj, niezapowiedziane.
Kurwa, ale mnie ktoś w chuja zrobił. Ja naprawdę myślałem, że to odpowiedź jest. Dziewczyna się ze mną pokłóciła, więc chuj, dlatego daję kasę tobie. Robisz zajebiste filmy. Dziękuję Evans za 3 złote. I przykro mi z powodu dziewczyny.
Skasowałam
Będzie dobrze, stary. Nie wiem, czy będzie dobrze. Ciężko, głupie jest mówić, że będzie dobrze. Może będzie dobrze, może nie. Zależy, tym po prostu musisz wziąć sprawy w swoje ręce. Nie wiem, nie, może powiedziała o tym filmie, ale nie pamiętam już teraz, bo na streamie też się nie mogę jakoś bardzo skupić. Być może coś pojebałem, bo też zatrzymywałem film bardzo, bardzo długo. Dobrze dla ciebie.
Opartych na własnej sile. Dziękuję.
Życzę sukcesów, ale kurde no... Jest wiele rzeczy w tym filmie, które mi się nie podobały i których nie do końca chyba rozumiem. Patologicznie napisałeś tam w środku filmu, że nie umiem słuchać. Czy mógłbyś rozwinąć, o co ci chodziło? Bo jest duża szansa, że przez fakt, że ja często zatrzymywałem film, to jakby traciłem kontekst całej sytuacji i później w środku zdania zacząłem czegoś słuchać i coś pojebałem. Więc chciałbym, żebyś rozwinął, o co ci chodzi. Ona mówiła dość mocno, że po prostu pokazywał jej ćwiczenia, które nie były dla niej wręcz zdrowe. Okej. Nie powiedziała, nie dała tak jakby, nie powiedziała szczegółów żadnych. Kazał jej podskakiwać, co mocno obciąża kręgosłup przy nadwadze. A, było rzeczywiście, dobra, to okej, tego nie ogarnąłem. Okej, to jest słabe, spoko. To podskakiwanie to jest jedna rzecz z tak jakby wielu, które pewnie kazał jej robić trener, nie? Więc jeżeli tylko kazał jej podskakiwać i okej, to jest jego niedopatrzenie, że to zjebał, to jest totalnie jego fuck up. I no kurwa, trochę niekompetencja, że tak zrobił. To mimo wszystko tak jakby... Z tego filmu wyciągnąłem jedno, co jest pewne. Zdaje mi się, że jest zbyt bardzo podejrzliwa, że ktoś chce się do niej zbliżyć, bo ma jakąś tam karierę w internecie i jest bardziej znana. Byłem przekonany tak jakby jeszcze zanim odpaliłem ten film, że to będzie, wiecie, bardzo jednostronna historia. Na zasadzie ona ma rację, ten trener naprawdę zjebał. Jego podejście było strasznie, strasznie staromodne, prawda? Po części, to no tak, ciężko się nie zgodzić.